Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić. To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Moi kochani, <clears throat> dlaczego mieszkańcy z Niniwy, którzy byli poganami przecież, albo królowa z południa, która tak samo nie należała do narodu wybranego i jej nie dotyczyły obietnice, które Bóg składał wobec Żydów, dlaczego oni swoim życiem potępią tych, którzy przecież należą do narodu wybranego, słuchają słów Jezusa i są tutaj obecni w czasie Jego działalności? Otóż różnica polega na tym, że tamci podjęli działanie. Królowa z południa przybyła, aby się dowiedzieć, jak to się dzieje, że Bóg tak błogosławi Salomonowi, jak on postępuje. Przejrzała się, dowiedziała się, jak to robił i go naśladowała. Podobnie i mieszkańcy Niniwy usłyszeli słowo, które Jonasz do nich głosił w imieniu Pana Boga i poprawili swoje postępowanie. Ci zaś, którzy słuchali Jezusa, do których Jezus to mówi, nie zmienili swojego życia. Chodzi więc o to, ażeby nie traktować Słowa Bożego jako jakiegoś magicznego słowa, które w cudowny sposób nas zmieni, czy też doprowadzi do wiecznej szczęśliwości, ale takiego, na które trzeba odpowiedzieć czynem. I to jest coś tak wymagającego, że żadne uzasadnienia tego nie usprawiedliwiają i po prostu trzeba Słowo Boże przyjąć i zrealizować. Niech nam Pan Bóg da światło Ducha Świętego, abyśmy mogli to uchwycić i skutecznie za Nim iść. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.